Jesteśmy na stoisku John Deere Polska. Za nami flagowy nowy model serii 9R o mocy prawie 700 koni mechanicznych.
To nowa seria 9R, nowa seria 9R, która jest pokazywana pierwszy raz w naszym kraju. Czyli tak naprawdę zupełnie nowa gama modelowa z większymi modelami. Dziś już mamy największy model o oznaczeniu 640, który ma łącznie 691 koni mocy maksymalnej. No i oczywiście to, co u nas jest już znane, czyli trzy układy jezdne do wyboru tak naprawdę. Czyli mówimy tutaj o układzie kołowym, taki jak mamy tutaj, o układzie dwugąsienicowym i o układzie czterogąsienicowym. Natomiast przy tym ciągniku nadal jesteśmy w stanie uzyskać wysoką moc uciągu, głównie przez to, że mamy wysoką moc i wysoką masę. Jakbyście Państwo stwierdzili, ten, tak jak tutaj stoi, to jest masa w przybliżeniu jaka? 30 400 on może mieć maksymalnie, no natomiast ten ma trochę mniej, bez kół bliźniaczych ma 26 500 kg. 9R, no to oczywiście nowa stylistyka z nową kabiną, nową maską. Kabina jest bliźniacza do tych kabin z serii 7-8, czyli kabina z większą lodówką, z fotelem, z masażem, z radiem dotykowym, z Apple CarPlay, czyli Spotify, mapy Google'a, wszystko tam możemy sobie włączyć. Natomiast technicznie, jeśli chodzi o ciągnik kołowy, no to przede wszystkim przeprojektowana rama. Rama, która wcześniej dopuszczalna masa całkowita na tej ramie to było 25 ton, dzisiaj dopuszczalna masa całkowita to jest właśnie 30 400 kg. Co jeszcze? Usprawnienia, jeśli chodzi o przekładnię, szybsza zmiana biegów. Usprawnienia, jeśli chodzi o wózki gąsienicowe w czterogąsienicowej wersji. Też ten wózek został przeprojektowany tak, żeby wytrzymał jeszcze większe obciążenia. No i właśnie pakiety obciążenia, które wcześniej nie były dostępne, żeby uzyskać to 30 400 kg na przykład w ciągniku kołowym, no to musimy mieć obciążniki z przodu, w tym przypadku 36 walizek, obciążniki zarówno w przednie koła, jak i w tylne koła. W ciągnikach czterogąsienicowych mamy podstawę obciążników, obciążniki, wózki gąsienicowe i pakiet obciążników przy zaczepie rolniczym z tyłu ciągnika. No i dlaczego model 590, a nie 640 na targach? Dlatego, że model 590 to jest model z największym silnikiem John Deere'a dostępnym w ciągnikach rolniczych, czyli 13,6 litra nowy silnik, który jest też dokładnie w kombajnie X9, tylko Chcielibyśmy to zaznaczyć, że trzeba jakby też mieć to w głowie, że 9R to nie tylko modele największe, bo tak naprawdę może troszkę zapomniano o tej granicy pomiędzy 400 a 600 parę koni. Nagle te ciągniki 500 konne troszkę zniknęły, a jak wiemy teraz te szczególnie uprawy uproszczone, gdzie te maszyny są bardzo energochłonne, no czasem nawet ta 6-metrowa maszyna no będzie potrzebowała troszkę więcej niż te 400 koni. I to właśnie taka 9R z tylnym podnośnikiem, z tylnym womem, z pneumatyką z tyłu, tak jak tutaj też jest założone, może to być też alternatywa nawet dla usługodawców, którzy na przykład sieją pasowo różnymi agregatami uprawowo-siewnymi i potrzebują po prostu bardzo ciężkiego konia.
Król wydajności zawitał do Bednar. John Deere X9, największy w ofercie firmy z Ameryki. Ten kombajn jest w stanie wymłócić 100 ton pszenicy na godzinę ze stratą poniżej 1% i to dodatkowo w bardzo trudnych warunkach polowych.
Mamy rozwiązanie dodatkowego obciążenia ciągnika, w tym przypadku obciążenia, które możemy zaczepić pod ciągnik. Po pierwsze może zacznijmy w ogóle, jak takie coś się zakłada na ten ciągnik. On teraz stoi w tej pozycji tak naprawdę zaraz do zaczepienia, czyli jak ja bym chciał to zaczepić, to bym podjechał, przejechał przez ten obciążnik do przodu, następnie jak przednie koła stanęłyby mi tutaj, opuściłbym hydraulicznie łapę, przejechał 15 cm i hydraulicznie podniósł podnośnik. Także tak naprawdę 3 minuty i jestem w stanie ten obciążnik sobie zapiąć. Nawet jak będę sprytny, to nie muszę celować, bo sobie zrobię linię na RTK i sobie w nią wjadę później.
On ma taką masę, jak tu jest napisane, tak?
1700 kg to jest masa obciążnika, plus dodatkowo łapa podtrzymująca hydraulicznie, czyli łącznie mamy 2070 kg dostępne tak naprawdę na kliknięcie. Rozwiązanie, warto to zaznaczyć, tylko dostępne w ciągnikach John Deere i tylko dostępne w serii 7R. I on często w gospodarstwach służy do różnego rodzaju prac, czyli służy w sezonie takim jak teraz do zasiewu zbóż, ale na przykład przez połowę roku służy do transportu. No i wtedy Mówi się generalnie na podstawie takich praktyk już naszych gdzieś tam z pokazów, że każda tona dodatkowo przewożona to jest dodatkowy litr paliwa więcej na godzinę. Czyli jeśli teraz taki ciągnik w pełni dociążony, czyli tak, mamy przedniego tuza, zakładamy tutaj 1800 kg, mamy obciążnik, podciągnik, czyli dodatkowe 2 tony, czyli albo ten ciągnik będzie ważył lekko ponad 11 ton, albo będzie ważył te od razu plus 4 tony, czyli te 15,5 tony. Czyli zakładając te dwa obciążniki w 5 minut mamy ciągnik w pełni uprawowy, który waży prawie 16 ton. Następnie zjeżdżamy na gospodarstwo. Naprawdę z ciągarkiem w ręku w 5 minut jesteśmy w stanie zdjąć obciążnik z przedniego tuza, zdjąć obciążnik z Easy Ballasta. Mamy ciągnik, który ma 11 ton i który będzie idealnym ciągnikiem do transportu. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, jeśli to są 4 tony, jeśli weźmiemy nawet 3 litry na godzinę, a ten ciągnik będzie robił 1000 godzin w transporcie, co się często zdarza, to mamy 3000 litrów paliwa rocznie zaoszczędzonego dzięki temu, że będziemy mieli takie zastosowanie.